Dzień dobry, witam Was w ten piękny wtorkowy poranek. Zakończyłem swój post. Niestety zakończyłem go po 25 godzinach, nie po 36. Ale w przyszłym tygodniu spróbuję powalczyć trochę dłużej. Z jednej strony jest dzisiaj święto, z drugiej strony mam kolejny dzień szkolenia z hurtowni danych. Także troszkę się pouczymy. Z dobrych informacji jest to, że dosyć sprawnie to idzie i nie schodzi na to aż cały dzień. Wróciliśmy właśnie ze spaceru, na którym byliśmy razem z Domi. Chcieliśmy troszkę potestować nasze iPhony i potestować zdjęcia w trybie Pro RAW, czyli tak, że można dużo jaśniejsze zdjęcia i bardziej profesjonalne zdjęcia porobić. Jest różnica. Musimy się wybrać w może mniej mglisty dzień w taką bardzo ciemną miejscówkę i porobić zdjęcia nieba. Zobaczymy wtedy, jak będą wyglądać gwiazdy. Ale najważniejsze, zrobiliśmy sobie postanowienie na listopad, właściwie trzy postanowienia na listopad. No i generalnie ja przynajmniej planuję zrobić tak. Przez cały listopad codziennie rano albo po południu zimny prysznic. W każdym razie codziennie zimny prysznic. Dalej nie będziemy po prostu używać żadnego alkoholu, żadnych trunków. To jest drugie postanowienie. No i trzecie postanowienie, no to nie będziemy zamawiać nic, żadnych fast foodów, żadnego takiego żarcia na wynos zamawianego. No i zobaczymy, jak to na nas wpłynie. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie wytrzymać cały listopad.
To już od dzisiaj? Myślałam, że jeszcze dzisiaj kieliszek wina mogę sobie wypić. <laughs>
No dobra, to jak postanowienia już przypieczętowane, to wchodzimy już w wieczór, w wyciszenie, bo jutro znowu dzień pełen pracy, plus oczywiście szkolenie, które muszę dziś zrobić w międzyczasie. Więc żegnam się na dzisiaj już z Wami. Jeżeli Wam się podoba to, co nagrywam, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa!